Przede wszystkim Państwo możecie mieć satysfakcję, że ten szósty festiwal, podobnie jak i poprzednie, udało się zrealizować tak, jak byliśmy tego świadkami. Idea festiwalu jest niezmienna. Chodzi nam o to, żeby podczas tych dwóch miesięcy przez to miejsce, właśnie przede wszystkim przez Małą Galerię, przewinęli się ludzie, którzy reprezentują współczesną polską sztukę, wybitne osobowości twórcze, wielcy artyści. I tak też było. Tych wydarzeń było kilkanaście. Myślę, że i my też jako organizatorzy możemy mieć tą satysfakcję, tym bardziej, że to duże przedsięwzięcie, mimo że w nazwie ma małe, realizujemy w dwie osoby, jak Państwo wiecie. I rzeczywiście za niewielkie pieniądze w porównaniu z innymi wydarzeniami kulturalnymi, które dzieją się w mieście Nowym Sączu. A muszę wspomnieć o tym, że szósty Mały Festiwal Form Artystycznych jest dostrzegany w Polsce. Może niekoniecznie my o tym wiemy, ale o tym mówi się w środowiskach twórczych, mówi się w wielu miastach, które tradycyjnie uważa się za centra kultury, bowiem tam funkcjonują duże środowiska związane zresztą z, z uczelniami artystycznymi, duże środowiska artystyczne polskie. I tak jak powiedziałam, formuła festiwalu jest niezmienna, czyli przede wszystkim wystawy plastyczne, trwające bardzo krótko, bo siedem do dziesięciu dni, i na tle tych wystaw spotkania autorskie, spotkania z poetami, koncerty, performance'y, happeningi. I myślę, że nasza oferta programowa jest na tyle ciekawa, że każdy z Państwa w tym programie znajdzie coś szczególnego dla siebie i mam taką nadzieję i również obiecuję, że następny festiwal, w jego programie znajdą się również propozycje, które będą przedstawiać różne dziedziny plastyki i różne formy funkcjonujące w polskiej sztuce. Przygotowaliśmy dla Państwa krótki film. Będzie to takie podsumowanie wszystkich wydarzeń festiwalowych. Ja z góry przepraszam, że to będzie taki amatorski film, bo raz, że robiliśmy to z materiałów, które są naszą dokumentacją, zresztą dzisiaj jest to też zdokumentowane tą kamerą i na naszym sprzęcie. Także z góry przepraszam za, za wszystkie uchybienia, które tam w tym filmie się zdarzą. Ale chcieliśmy zrobić taki krótki materiał, żeby sobie jeszcze raz przypomnieć wszystkie postaci, wszystkie wydarzenia tego festiwalu.
Oczywiście gośćmi dzisiejszego wieczoru będzie grupa Grzegorza Kapołki. Oczywiście lidera tej grupy mamy, a pozostali pewnie dojadą lada chwila, ale tym nie należy się przejmować, bowiem w tej galerii czujemy się chyba dobrze i pewnie jeśli będziemy musieli chwilę poczekać, to ten czas dla nas będzie miły. No cóż, wypada mi teraz zaprosić Państwa na półgodzinny film i powspominajmy. Dziękuję.
Ja, ja jeszcze tylko dodam, że zakończenie tego festiwalu odbywa się w niezwykłym, niezwykłym klimacie obrazów i rysunków Tadeusza Brzozowskiego, od dziesięciu lat nieżyjącego jednego z najwybitniejszych polskich artystów. Tadeusz miał niedawno imieniny i możemy dedykować to zakończenie festiwalu również jemu. Dziękuję bardzo.
Za, za, za parę minut będzie koncert. Tak. Także jeszcze można rozmawiać, nie ma żadnych problemów.
No ja nie wiem, pytanie nie
Przepraszam, bo się spieszę. Nie?